Witam serdecznie. Dzisiaj Wam opowiem, jak wytrenować model głosowy na Colabie. Pierwszym kroczkiem musimy użyć model bazowy. Do tego posłuży niezawodnie nam głos Burego Zenka, bo świetnie się wysławia, nie pleni, nie jąka się i nie słychać wdechu przy wymowie. Następnym kroczkiem musimy podzielić pliki W A V od jednej sekundy do dziesięciu. Cały plik W A V powinien mieć mniej więcej dwadzieścia pięć minut, ale nawet godzina może nie zaszkodzi temu. Następnym krokiem musimy zrobić transkrypcję. Transkrypcja zwykła i transkrypcja wokalowa. W następnym nagraniu opowiem, co dalej trzeba zrobić. Serdecznie pozdrawiam, Rhobar trzeci i przyjaciele. Nara!